You give your love so sweet.
Przed nami 4 dni znakomitej zabawy, to Europa będzie się bawić w Kielcach. Życzę nam wszystkim, żeby te 4 dni były niezapomniane. Wszystkiego dobrego.
Europeada wystartowała. Koncert gospodarze gościom, inaugurujący Europejski Festiwal Miłośników Kultury Ludowej, odbył się na głównej scenie zlokalizowanej na kieleckim Rynku. Mimo niesprzyjającej pogody nie zabrakło chętnych do zabawy. Widowisko składało się z dwóch części. W pierwszej jako support wystąpił Świętokrzyski Klub Tańca Jump z pokazem tańca nowoczesnego w wykonaniu mistrzów Polski i wicemistrzów Europy w konkurencjach Disco Dance i Latin Show. Następnie rozpoczął się koncert przygotowany przez Grzegorza Michtę, animatora kultury ludowej. Obejrzeliśmy występy najlepszych świętokrzyskich kapel: Ciekoty, Działoszacy, Zespół Pieśni i Tańca Kielce oraz Zespół Echo Łysicy. Prezentacje przeplatane były pełnymi humoru zapowiedziami wodzireja Adama Młodawskiego. Druga część to show wokalno-taneczne pod tytułem Słowiańskie Tchnienie, różne odcienie w wykonaniu Kieleckiego Teatru Tańca. Na scenie gościliśmy także wiele grup tanecznych, od breakdance po balet, inspirowany tańcami słowiańskimi. Pokazy trwały do późnych godzin wieczornych, a to dopiero początek zabawy. 151 zespołów z 20 krajów, łącznie około 3,5 tysiąca osób z całej Europy gości w naszym mieście do niedzieli 27 lipca. W programie m.in. koncerty na 10 scenach miejskich, uroczyste otwarcie festiwalu w Amfiteatrze Kadzielnia oraz parada uczestników Europeady ulicami centrum miasta. Atrakcji z pewnością nie zabraknie. Szczegółowy program festiwalu Europeada dostępny jest na stronie internetowej Urzędu Miasta Kielce.
Pomaluśku z letko, bom się ledwo zwlekła.